Witam Was serdecznie w kolejnym patrolu fotograficznym. Dzisiaj rowerowo zwiedzam Richmond Park w poszukiwaniu jeleni w wodzie. Tak więc lecimy. Jeśli Richmond Park, nigdy w weekend nie róbcie tego. Tutaj mówię do fotografów. Zobaczcie, ile tam ludzi. trzy, pięć, siedem, dziesięć. To jest tylko ten kawałek. Więc masakrycznie, masakrycznie. I oni podchodzą cały czas, pchając te stado. No ale przez tyle lat te jelenie są do tego przyzwyczajone. Pojadłem, pofociłem i pora na kolejną rundkę w koło Richmond Park. Takie zalety pędzidła, że robię już kolejną rundę. Znalazłem duże jelenie, ale niestety nie są w wodzie. Są na pastwisku i się pasą, a tutaj to jedynie łanie z młodymi buszują w wodzie. No, liczyłem na te jelenie w rzece, ale trzeba się zadowolić tym, co jest. Czyli przepięknymi zdjęciami grupowymi w stawie. Trudno. Lecę dalej szukać akcji. A przed wami przepiękna sesja tutaj ze stawu błotnego.
A tak się prezentują obecnie nasze piękne stawy. Woda jest spuszczana. Staw został prawie ogrodzony. A to wszystko z powodu alg, które zarosły i niestety duszą tutaj ryby. Są to bardzo stare stawy, pamiętające jeszcze co niektórych króli. Tak więc kawał historii. Mi podobno można tutaj wygrzebać coś ciekawego w tej wo-, w tym błocie, w tych stawach. Oczywiście jest to zabronione <laughs> grzebanie tutaj w królewskich parkach wykrywaczami metalu. Ale dla fotografów to jest raj dla ptaków. Nie zdarza się to dosyć często, że można sobie chodzić tutaj po spuszczonych stawach. Z tego co wyczytałem, ostatni raz spuszczali tutaj wodę podczas drugiej wojny światowej, aby Niemcy nie wiedzieli, gdzie nawigować. <laughs> A tym razem mamy tutaj spuszczaną wodę ze względów alg, które porosły ten staw i niestety duszą ryby. Zobaczcie, dla innych kawałek śmiecia, a dla innych ludzi kawał historii. Tutaj w moim, w mojej dłoni kawałek butelki, które ma może ze sto lat. Jest tu jakiś napis. Na tym widać tutaj N U O N.
Poszukamy na internecie, co to mogło być. Ale jak mówię, te stawy mają kupę, kupę, kupę lat i można tutaj cuda znaleźć. To zostaje na swoim miejscu, a ja pogberam na internecie i dowiem się, co to mogło być. Nie pozostaje nic innego, jak po prostu wypróbować te sto czterysta podczas pięknego <laughs> wschodu słońca. Słonko by nam wstawało gdzieś w tamtym miejscu. Tak więc byłoby tutaj pięknie to wszystko oświetlone. No i aktorki też są gotowe do współpracy. <laughs> Tylko trzeba rano wstać jeszcze i plan wykonać. A póki co czekam na zryw tutaj gęsi. Może coś się uda sfocić. Ostatnia rundka tutaj po Richmond Parku i trzeba zobaczyć, co się dzieje nad rzeką, ponieważ słonko przypala. Tak więc pora ruszać nad rzekę. Zobaczymy, co tam się dzieje. Miała być sowa, a trafił się potężny bysior, który sobie tam właśnie przechodzi przez to paproć. No nic, przede mną jeszcze kilometr drogi do sowy. Nie spieszę się, ponieważ słonko mi znikło. Tak więc może przyfocę tego bysiora. I trzeba będzie powoli kończyć moją dzisiejszą przygodę rowerową. No nic, focimy byka. Póki bryka. Przed nami przepiękne Roehampton. Ludzi coraz mniej. No i oczywiście rzeka. Ale tutaj, <laughs> jak widać, brak jeleni. Tak się oto prezentuje ta piękna rzeka, gdzie harcują sobie jelenie. Ale jak widzicie, jest pusto. Ale żeby wam to lepiej zaprezentować, jak to wygląda, zobaczcie tą galerię zdjęć z poprzednich lat, kiedy one tutaj dosyć często przebywały. A ja lecę zapolować teraz na sowę i będę się zawijał do domu.
Sowę słychać, ale nie widać. <laughs> Nie ma się co oszukiwać. Przy niedzieli wszystko jest przepłoszone. Trzeba czekać na tydzień i na pewno coś się sfoci. Z mojej strony to na tyle i do zobaczenia w kolejnym patrolu fotograficznym. See ya.